Myśli samobójcze. A kto by nie miał? Jedną nogą jestem w więzieniu. Dzieci powoli rozglądają się za nowym ojcem, a ja za wytrzymałym sznurem. Pan Janek jest moją ostatnią nadzieją. Jak nie on, to nikt sobie nie poradzi z rozliczeniem mojego pitu.
Nie, ja nigdy, nigdy się nie spodziewałem, że moje życie się może potoczyć w ten sposób. To znaczy, no jak byłem młody, no to wiadomo, że jak każdy chłopak chciałem zostać kiedyś tym księgowym, czy nie wiem, administratorem biura, czy zarządcą budynku. No ale zdawałem sobie sprawę, że to jest rzecz, która się udaje niewielu szczęśliwcom, więc no, to pozostawało w sferze marzeń. Pierwsze pity rozliczałem właśnie w garażu, jak jeszcze mieszkałem z rodzicami. <laughs> Właśnie tutaj, na tym stole. Ach, i to w ogóle mi się kiedyś wydawało, że to jest niemożliwe, żebym ja kiedyś zajmował się tylko tym, więc tak robiłem hobbystycznie, dla znajomych, no nie? O, tu mam właśnie. O, Natalka jest. I a co? O, Marek. <laughs> O. Dziadek.
No wie pan, rytmika w przedszkolu, 12 lat szkoły muzycznej, akademia. Chcieliśmy, żeby miał pewne zatrudnienie, fach w ręku, ale to była zbyt niespokojna głowa, na nic, szlabany, awantury. Postawił na swoim i poszedł w te pity.
Franek, ojciec Janka, to zawału dostał, jak kiedyś w jego pokoju znaleźliśmy formularze. No, pedagog szkolna mówiła, że przejdzie, ale nie przeszło. Pozostało mi wspierać Janka. A Frankowi mówię, że mogło być gorzej. No przecież dzieciak mógł pójść w bankowość.
Ja robiłem to, czego chcieli moi rodzice. Występowałem dla pełnych sal, a w środku czułem się pusty. Więc postawiłem wszystko na jedną kartę. Rzuciłem zespół, przestałem grać koncerty, odstawiłem narkotyki i wtedy właśnie wszyscy się ode mnie odwrócili. Już zaczęło brakować pieniędzy i doszło do tego, że rozliczałem pity w kawiarni na serwetce.
To był okres rozliczeniowy 2009. Ja wtedy musiałam przejść na własną działalność gospodarczą. Miałam 3 umowy z poprzedniego roku i jeszcze przerwę w zatrudnieniu. I wtedy pojawił się Janek. Był wtedy na dnie. Prawie wrócił do muzyki. Ale dzięki rozliczaniu mojej firmy stanął na nogi. On uratował moje finanse, a ja uratowałam jego. A teraz rozliczamy się wspólnie.
O, a tutaj pracuję. O, jest biurko, krzesło. No nic specjalnego, co jeszcze? Kalkulator. O, tu jest taka zabawka z dzieciństwa. No, ale was to pewnie bardziej zainteresuje to. Złote pity. A tutaj mam taki jeden legendarny za 2012 rok, który się okrył potrójną platyną, także...
Podobno niektórzy fani czytają to rozliczenie od tyłu. Czy słusznie się czegoś doszukują?
Nie. Żadnego ukrytego przekazu. Ja się zawsze brzydziłem kreatywną księgowością, także...
Kariera Janka nie mogła nabrać rozpędu. Praktycznie wszystkie firmy go odrzucały. Mówili, że w pitach to trzeba zacząć w wieku 7, może 8 lat i jest już dla niego za późno. Ale my w Speedpcie zawsze powtarzamy. Sama znajomość matmy i przepisów do niczego się nie przydaje. Trzeba mieć to coś. I ja to w nim dostrzegłem. Dałem chłopakowi kredyt zaufania i on mi go spłacił w pierwszy weekend. Rozliczył 40 tysięcy pitów. W pewnym momencie to musieliśmy przestać je liczyć, a zacząć ważyć. I teraz każdy wie, kim jest Jan Nowak. Na jego cześć umieszczono jego nazwisko na wzorze każdego formularza.
Słyszałeś, że dzieciaki przebierają się za ciebie na Halloween?
A, tak. <laughs> Znaczy znajomi mi coś tam pokazywali, ale spokojnie, sodówka mi jeszcze nie uderzyła do głowy. Wiesz, ja w środku cały czas jestem tym samym szalonym chłopakiem z głową pełną marzeń, który kocha pity. Nie pieniądze i rozgłos to jest sprawa drugorzędna. Ja największą satysfakcję czuję, jak na twarzy płatnika widzę radość, która wynika z ulgi podatkowej. <laughs> Przepraszam. Ulga podatkowa. O Jezu! Oj, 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 oj. A to mi się udało.